Ja może zacznę od, od stanu wodociągów najpierw i stacji wodociągowych, bo jakby stan kanalizacji nie budzi większych zastrzeżeń i nic się specjalnie z tą kanalizacją nie dzieje. Gmina jest skanalizowana niemalże w stu procentach. Nie mamy z nią jakichś specjalnych kłopotów, że tak powiem, eksploatacyjnych, za wyjątkiem czasami tego, co się zawsze dzieje, czyli zapychania się studzienek, tego, co nam tam czasami mieszkańcy podrzucą i wrzucą, o czym, no, z czym walczymy, ale jakby nie mamy na to specjalnego wpływu. Wobec tego opowiem Państwu trochę o tych wodociągach. Mamy jeszcze na terenie gminy cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt sieci, metrów sieci w azbeście. To jest sieć na Górczynie na wsi tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów, na Górczynie z górki, na, z tak zwanej naszej górki, my na to mówimy górka nad Rżynem, to jest tysiąc sto pięćdziesiąt metrów, na Wyszanowie osiemset pięćdziesiąt metrów i na Zamysłowiu tysiąc pięćset metrów. To jest przeważnie średnica F I sto i F I dziewięćdziesiąt na Zamysłowiu, łącznie to jest cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt metrów. Pozostała sieć jest żeliwna i, i miejscami P E. Mamy jeszcze stu czterdziestu ryczałtowców, było ich dwustu pięćdziesięciu, jeszcze ich jest stu czterdziestu. Stacja uzdatniania Górczyna, tutaj na górce, ona jakby nie sprawia większych problemów. W tej chwili jesteśmy w trakcie uzupełniania i zaszczepiania złoża nadmanganianem potasu, dlatego że wyszedł nam na badaniach przekroczony, został przekroczony mangan. Jest to taki pierwiastek, który właściwie nie szkodzi, no ale nie spełniamy tam w niewielkim zakresie norm i od października dziesiątego e, robimy takie doświadczenie, które wymyśliliśmy wspólnymi siłami po konsultacji z laboratoriami i z osobami eksploatującymi też również takie stacje. Zakupiliśmy nadmanganian potasu w czystej formie i dawkujemy go na złoże. Czekamy, aż się zaszczepi. Powtórzyliśmy badania, już jest tendencja spadkowa, jest lepiej. O tym oczywiście informujemy Powiatową Stację Epidemiologiczną, która jakby trzyma pieczę nad całym tym naszym doświadczeniem. No i e, większych, żadnych większych kłopotów na stacji tutaj e, uzdatniania wody w Drzewcach nie ma, e, przepraszam, w, w Górczynie nie ma, natomiast stacja uzdatniania Drzewce, no to to jest ta stacja, o której ja mówię od samego początku, tak jak już pan burmistrz wcześniej wspomniał, w październiku mieliśmy, pod koniec miesiąca października mieliśmy sytuację, że tak powiem, kryzysową strasznie, bo odmówiła nam, no, właściwie odmówiła, prawie odmówiła nam posłuszeństwa ostatnia jedyna pompa głębinowa, która podawała wodę. Ona się nie wyłączała i nie uzupełniała braku wody w zbiorniku wody pitnej. Pan burmistrz podjął że tak powiem, decyzję ratującą nam, nam dostawcy wody życie i zdecydował praktycznie w ciągu jednej, jednej minuty o zakupie nowej pompy. Zdecydował też zapłacić za tą pompę, za co dziękuję bardzo. Pompa została zamontowana. Nie jest to pompa o takiej wydajności, jaka powinna być. Jest troszeczkę mniejsza, ale jest to jedyna pompa, jaka była na chwilę obecną na stanie w tej firmie, która dostarcza pompę. No i my jesteśmy zadowoleni z jej pracy. Ona pracuje, wyłącza się, uzupełnia wodę w zbiorniku, troszeczkę krócej odpoczywa niż powinna. Gdyby była większa wydajność, troszkę dłużej by odpoczywała, no ale w każdym razie daje radę i jest to jedyne niezawodne i bardzo dobrze działające urządzenie na stacji Stare Drzewce. Pozostałe wszystkie rzeczy jesteśmy po kontroli sanepidowskiej na Starych Drzewcach i na Górczynie i tak jak na Górczynie nie ma specjalnych żadnych jakichś tam zastrzeżeń, za wyjątkiem takich kosmetycznych rzeczy typu odmalowanie ścian i nie wiem, założenie rolety, tak na Starych Drzewcach z protokołu kontroli są właściwie same nieprawidłowości, począwszy od podłogi, która jest nie taka w ocenie sanepidu, przez brak chlorowania, brak, brak, brak pomieszczenia na chlorownię, brak sanitariatu, brak monitoringu. W tej chwili troszeczkę nam też szwankują drzewce, co mieliśmy w weekend taki przykład. Wyłącza się tam bezpiecznik, dlatego że tam się robi jakieś zwarcie, nie wiadomo co się dzieje z tymi prądami. Codziennie, łącznie z weekendami, w soboty i w niedzielę ktoś tam musi jechać na te drzewce, bo, no bo nie wiadomo co tam się dzieje właściwie, nigdy nie wiadomo jaką sytuację zastaniemy będąc na tych drzewcach. Jesteśmy również po kontroli nadzoru budowlanego, który został jakby poinformowany przez sanepid też do kontroli tych drzewiec. No na razie się e, powiatowy nadzór budowlany zastanawia, czy ukarać nas, czy nie ukarać za stan taki, a nie inny stacji uzdatniania wody. Został przygotowany projekt, jak na pewno Państwo wiecie, wraz z dokumentacją na modernizację tego ujęcia. Mam nadzieję, że doczekam i że nam się uda, że nic się nie będzie działo i że nie będę musiała dostarczać wody beczkowozami tam do drzewiec, bo to jednak nie są tylko same drzewce, a to jest jeszcze kilka wiosek dookoła. To by było tyle, jeśli chodzi o drzewce. Tak jak Pan Burmistrz już wspomniał, na oczyszczalni ścieków również w wakacje skończyła nam się, że tak powiem, sonda tlenowa, która odpowiada za napowietrzanie i która steruje właściwie, właściwie całą oczyszczalnią, całym procesem biologicznym. Umówiliśmy się z firmą W T W, która dostarcza takie sondy, na wypożyczenie sondy na test. No i zdecydowaliśmy się, z racji tego, że ten test się skończył, oni nam i tak pożyczyli na osiem tygodni tą sondę, prawie na całe wakacje.
Podkreślam, że bez tej sondy oczyszczalnia nie funkcjonuje. Zdecydowaliśmy się na zakup tej sondy i tak jak pan burmistrz wspominał, ona kosztuje dwadzieścia tysięcy, ta sonda, z całym okablowaniem, z miernikiem i, i tak dalej. Ja się umówiłam na raty, na zapłatę za tą sondę. Ona jest założona dwa tygodnie temu, funkcjonuje, działa nawet, bym powiedziała, lepiej niż ta, która była na teście, więc wszystko się, że tak powiem, wszystko idzie ku lepszemu. I to by chyba było tyle. Czy Państwo macie jakieś pytania?
Dziękuję bardzo. Czy z radnych macie Państwo pytania do pani dyrektor? Nie ma.